Otwórz skrzynkę i...
Dobra, czekaj, czekaj, mordo.
Ej! Ej!
Tutaj mam coś ważnego do sprawdzenia. Czy moje słowo wygrało młodzieżowe słowo roku?
Jakie słowo?
No jak jakie? Nie, nie. Ty. Co to jest śpiulkolot?
Synku, jakie zakupy zrobiłeś?
Zrobiłem zakupy za tysiąc pięćset złotych. Kiełbasa, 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 dwa bułki, Anżyki, Anż, Anżyki. No, dawaj, dawaj. Dobrze, na wątrobę. Bardzo ładnie.
Dawid, czemu ty nie śpisz?
No, oglądam Fame M M A.
Ale jest siódma rano.
No i Kasjusz właśnie walczy swoją dziewiętnastą walkę z rzędu, ciągle wygrywa i, i zobacz, dalej tańczy.
A ja idę spać.
A, jak tam, mordo? Widziałeś, kto wygrał złotą piłkę, nie?
Daj spokój.
A, co to jest spokój? Zasłużona!
Ta zasłużona, co?
Tylko Leo Messi!
Co ten Messi niby zrobił? Człowieku, Lewy strzelił tysiąc pięćset siedemdziesiąt cztery bramki w tym sezonie. Zasłużył to Lewy.
A wy jak myślicie, kto zasłużył bardziej na złotą piłkę? Robert Lewandowski czy Leo Messi? Napiszcie to w komentarzu, a my przypniemy wam serduszko.
Lewy.
Dobra, mordeczko, to ja będę leciał.
Ale gdzie ty idziesz? Dopiero przyszedłeś.
No tak, ale śpieszy się.
Gdzie?
No na, na szczepionkę.
Przecież wczoraj byłeś.
No tak, ale to była piąta dawka, a dzisiaj jest sobota, więc szósty dzień tygodnia i jest yy, szósta przypominająca dawka. A jutro też nie mogę, no bo jutro mam siódmą przypominającą dawkę. Ale to już będzie trzydziesta czwarta w tym miesiącu, ale czuję się zdrowy jak ryba.
Tato, tato, mam taką sprawę, bo do mojej klasy doszła nowa dziewczyna i ona mi się strasznie podoba, ale nie wiem jak zagadać.
Tak? No to nie wiem, może spróbuj jakiś, e, użyć jakiś młodzieżowy tekst, no poszukaj tam w internecie, to jest teraz popularne i jej to powiedz, zaskocz ją czymś.
I, i co? To, to mi pomoże?
No powinno.
No dobra. Cześć, jestem Dawid.
A ja Ilona.
Zrób mi kurwa lura. Ale, ale tata mówił, że to załatwi sprawę.
Siemano mordo, jak tam na randce było? Słyszałem, że nieźle odwaliłeś.
No daj spokój, oglądaliśmy sobie Fame M M A, to się skończyło.
No.
Potem jakiś buziaczek i nagle poczułem, jakby coś we mnie wstąpiło i ją ugryzłem.
Ugryzłeś ją? I co ona na to?
No. No i nic, dostałem dyskwalifikację od niej. Psst. Masz sprzedać zeszyt sześćdziesięcioczterokartkowy?
sześćdziesiąt cztery? Poczekaj. Może i mama, co?
No to dawaj. Siemanko. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. Co? sześćdziesiąt trzy? Miała być sześćdziesiąt cztery kartki. A to skamer. Ale spokojnie, zaraz zadzwonię do Konopskiego, do Revo, yy, do Wardęgi i do dyrektorki. I cała szkoła dowie się, że on jest skamerem i oszukuje swoich widzów, yy, znaczy kolegów.
Ty, stary, słyszałeś? Kamerzysta idzie do więzienia.
Yy, mordo, ale on już był w więzieniu i chyba z dwa czy trzy miesiące temu z niego wyszedł.
A bo ja mam słabego neta.
O, w końcu dom.
O, siema stary, gdzie ty byłeś tyle czasu? Wyjechałem w styczniu i nie było cię rok.
No wiesz, byłem na podróży służbowej, ale nie miałem tam internetu. A co tam u ciebie słychać? Pewnie z bratem dalej wszystko wygrywacie i jesteście mistrzami tego Fame M M A, nie? Byczku, wygrywacie dalej? Mistrzami jesteście? Czemu nie odpowiadasz?
Kiedyś ktoś powiedział mi bardzo ważne słowa. Pamiętaj, Dawidku, nigdy nie smyruj się po ni swoich ojcach. Siemanko mordeczki, wielkie dzięki za to, że dzisiaj z nami byliście.
Siemanko!
Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek podsumowujący wszystkie ważne wydarzenia tego roku. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, aby być na bieżąco.
Także dziękuję wam za wszystko, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Siema!
Pozdro!